Na pierwszym miejscu, patrzę na czasy jednego okrążenia. Na tym okrążeniu znów sporo szybszy od Nicka Heidfelda, który będzie takim buforem, będzie zabezpieczał jakby tyły Kubicy przed atakiem innych zawodników, przed Coulthardem, przed Massą. Jeszcze raz widzieliśmy z góry ten bardzo odważny, jeszcze jedna powtórka, bardzo odważny manewr Massy. No pojechał niczym tym motocyklem crossowym, jak mówił Mark Webber, poboczem, po trawie, udało się, no i wybuch radości w Ferrari, trochę taka radość chyba przez łzy, chociaż nawet ten wielki, wspaniały zespół, największy zespół w historii Formuły 1 potrafi cieszyć się, gdy ich kierowca awansuje na czwarte miejsce.
Zobaczymy, jakim tempem będzie w stanie teraz jechać Felipe Massa. Tracił 8 sekund do jadącego na trzeciej pozycji Davida Coultharda. No i teraz odrobił ponad sekundę do Szkota. 6,5 sekundy dzieli tych zawodników po 52 okrążeniu.
Kovalainen piąty, Massa czwarty, ale dwóch zawodników Hondy na punktowanych miejscach w pierwszej ósemce. Szósty jest Barrichello, siódmy.